Dobry wieczór Państwu. Nazywam się Beata Śpiewak, pracuję w oddziale oparzeń Małopolskiego Centrum Oparzeniowo-Plastycznego. Przedstawię Państwu wpływ stosowanych działań profilaktycznych na, występo-, na występowanie zakażeń w oddziale oparzeń. Dla pacjenta z urazem oparzeniowym znaczącym zagrożeniem w procesie leczenia i pobytu w szpitalu jest wystąpienie zakażenia szpitalnego, które wpływa na pogorszenie przebiegu choroby oparzeniowej, wydłużonego czasu pobyty, pobytu, zwiększoną liczbę występo-, występowania powikłań oraz zwiększenia kosztów leczenia pacjenta. Nadzór nad zakażeniami szpitalnymi uchodzi teraz za najważniejszy wskaźnik opieki medycznej nad pacjentem. W nadzorze nad zakażeniami szpitalnymi należy uwzględnić wzajemne oddziaływanie takich elementów jak środowisko szpitalne, pacjent, osoby go odwiedzające, stosowane antybiotyki, higiena rąk personelu bardzo ważna w, w obecnych czasach oraz właściwa pielęgnacja tego pacjenta o, i również ma na to wpływ organizacja pracy w oddziale oparzeń. Przedstawię badania, które przeprowadziłam na grupie stu pięćdziesięciu czterech pacjentów, zarejestrow-, u których zarejestrowano dziewięćdziesiąt cztery zakażenia szpitalne u trzydziestu pięciu chorych. Średni czas hospitalizacji takiego pacjenta około czterdziestu pięciu dni i czas do rozpoznania zakażenia piętnaście, piętnaście dni. Czynniki wywołujące uraz oparzeniowy, ogień, pożar są to najczęstsze przyczyny, z, z powodu których nasi pacjenci są hospitalizowani. W drugiej kolejności jest woda, gorący olej, urazy chemiczne, prąd elektryczny oraz oparzenie dróg oddechowych jako czynnik współistniejący. Najczęściej hospitalizujemy pacjentów oczywiście z trzecim stopniem oparzenia, jest to około siedemdziesiąt procent. trzydzieści procent stanowią oparzenia drugiego stopnia, no i oczywiście również zdarza się czasem pierwszy stopień, wtedy jest to odległa, rozległe oparzenie. Udaje nam się leczyć bez zakażenia około osiemdziesiąt procent pacjentów, natomiast dwadzieścia, ponad dwadzieścia procent są to pacjenci, którzy mają rozległe rany oparzeniowe i zakażenia szpitalne. Najczęściej są to zakażenia dwa przypadające na, na jednego pacjenta, ale również zdarza się sześć, siedem zakażeń, pięć zakażeń szpitalnych. Są to długie pobyty pacjentów i wymagają specjalistycznego postępowania.
Kryteria rozpoznania zakażenia szpitalnego oczywiście na podstawie objawów klinicznych w stu procentach, na podstawie potwierdzone badaniami bakteriologicznymi, biochemicznymi, rentgenem klatki piersiowej i w niektórych przypadkach badaniem histopatologicznym. Najczęściej izolowane bakterie w oddziale oparzeń to oczywiście Acinetobacter baumannii, Klebsiella pneumonia, Staphylococcus aureus, Pseudomonas aeruginosa w niewielkim stopniu, bo około niecałe pięć procent stanowi zakażenia w naszym oddziale. Przebieg ciężkości zakażenia średnio ciężki to jest około pięćdziesiąt procent pacjentów, natomiast czterdzieści pięć procent to są ciężkie, ciężkie zakażenia, które są u naszych pacjentów. Tu jest kilka zdjęć właśnie o, z oparzeniem trzeciego stopnia, z urazem współistniejącym, jakim jest oparzenie dróg oddechowych. Pokazuję te rany, żeby Państwu też w jakimś stopniu ukazać ciężkość tych urazów hospitalizowanych w naszym ośrodku. Procentowy udział zakażeń w poszczególnych postaciach klinicznych u chorych oparzonych jest to: najczęściej mamy zakażenia układu krwionośnego, układu oddechowego, zakażenie miejsca operowanego, najmniej zakażeń układu moczowego. Udział procentowy w zależności, procentowy badań w zależności od materiału biologicznego potwierdza nam to krew, wymazy z drzewa oskrzelowego, wymazy, wyma-, aspiraty z drzewa oskrzelowego, wymazy z rany oraz badanie cewników śródnaczyniowych. Najczęściej analizujemy krew, wymazy z ran, aspiraty z drzewa oskrzelowego. Liczba pacjentów oparzonych wypisanych do domu z uwzględnieniem zgonu w wyniku zakażenia szpitalnego i w wyniku urazu. urazu. Około osiemdziesiąt procent pacjentów wypisujemy do domu, dwadzieścia procent są to niestety zgony, w tym ponad pięćdziesiąt procent są to zgony w wyniku zakażenia szpitalnego. Najczęściej stosowane antybiotyki w oddziale oparzeń: meronem, kolistyna, wankomycyna, ciprofloksacyna, obecnie również lewoksa, ziwoksyd i biseptol. Personel pracujący w oddziale oparzeń musi posiadać wiedzę i świadomość zapobiegania rozwojowi zakażeń u chorego oparzonego. W związku z tym wprowadziliśmy szereg procedur, które mają na celu stworzenie bariery ochronnej dla naszych pacjentów.
Mam przyjemność panu, Państwu przedstawić nowe centrum, do którego przeprowadziliśmy się rok temu. Jest to wzmożony nadzór chorego oparzonego. Środkowy slajd przedstawia nam wejście na oddział oraz wejście na śluzę, która jest oczywiście zabezpieczona matą antybakteryjną, środki do dezynfekcji rąk. Tędy pacjent wjeżdża na oddział. W śluzie, której się znajduje, również znajdują się środki do dezynfekcji, mata antybakteryjna, jak również zastosowaliśmy podajniki do rękawiczek, masek i czapek. Tak przygotowane łóżko dla pacjenta nowo przyjętego jest pokryte sterylnym prześcieradłem. Do tego nasi pacjenci leżą w sterylnej pościeli i zawsze taki gotowy pakiet czeka na każdym boksie. Pacjenci oparzeni są kąpani przy przyjęciu, czy później będą wymagali kąpieli. Do tego służy nam specjalna wanna z podnośnikiem, do której spływa nam woda, która jest również filtrowana i kontrolowana bakteriologicznie, czyli pacjenta kąpiemy w wodzie czystej mikrobiologicznie. Na oddziale oparzeń wzmożonego nadzoru znajduje się sześć boksów oszklonych, pacjenci są oddzieleni od siebie i również przed wejściem do każdego boksu znajduje się mata antybakteryjna. Tu Państwu chcę pokazać mniej więcej, jak jest sala wyposażona. Każdy boks posiada nawiew laminarny, są filtry HEPA, które są kontrolowane przez centralną, centralną klimatyzację i w momencie, jak na starych oparzeniach filtry były wymieniane co dwa lata, tak tutaj cały system monitoringu jest nowoczesny i sam informuje, kiedy należy wymieniać filtry. Wszystko, co jest na boksie, znajduje się, jest sterylne. Na każdym boksie oczywiście jest umywalka, jest płyn do dezynfekcji rąk, do mydło do mycia. Pacjenci są obserwowani z punktu pielęgniarskiego, gdzie są nadzorowani przez nadzór kardiologiczny. Każdego pacjenta widzimy z punktu pielęgniarskiego. Jeżeli wymagamy mm, szybkich badań, ponieważ stan pacjenta się pogarsza, wykonujemy najpilniejsze badania na oddziale w aparacie G E M. Tak wygląda boks pacjenta. Ci pacjenci mają wiele procedur, są żywieni dojelitowo, pozajelitowo, są wentylowani, mają wykonywaną hemodiafiltrację ciągłą. Chcę tylko powiedzieć, że każdy boks jest wyposażony dokładnie tak samo. Sprzęt nie przechodzi z jednego boksu na drugi boks. Cały czas jest przypisany do, do jednego boksu. Oczywiście mamy również urządzenia do ogrzewania pacjenta, jak i również do obniżania temperatury, jeżeli pacjent wysoko gorączkuje. Najważniejszym elementem, który udało nam się stworzyć w centrum oparzeniowym, jest przypisanie jednej pielęgniarki do jednego pacjenta.
Pełniąca dyżur pielęgniarka dwunastogodzinny ma pod sobą jednego pacjenta, wykonuje u niego wszystkie procedury. W momencie, kiedy wymaga pomocy innej koleżanki, wtedy ta koleżanka się przebiera, wchodzi na ten boks, pomaga jej, wychodzi, przebiera się i wraca do, do swojego boksu. Jak Państwo widzą, przed każdym boksem mamy maty antybakteryjne. Jeszcze jedna moja uwaga, że jeżeli pacjent wymaga hemodiafiltracji, udało nam się tak zorganizować pracę, że możemy sobie pozwolić na drugą pielęgniarkę do danego pacjenta, która zajmuje się tylko hemodiafiltracją u tego pacjenta. Na boksie znajdują się rzeczy jednorazowe, jednorazowego użytku i sterylne. Nasz pacjent z oddziału wzmożonego nadzoru ma bezpośrednie połączenie z, bloku, z blokiem operacyjnym i wszystkie zabiegi, wszystkie opatrunki są wykonywane w obrębie bloku operacyjnego, który od oddziału do, do sali operacyjnej może jest dwadzieścia metrów. Wjeżdża on osobną śluzą na salę operacyjną i w Małopolskim Centrum mamy przypisaną jedną salę oparzeniową dla, dla pacjentów. Wszystkie zmiany opatrunku, które pacjent wymaga, są wykonywane w obrębie sali operacyjnej. Nie robimy tego na boksach, ewentualnie pacjent jest dowijany. Na boksach wykonujemy tylko zlecenia lekarskie, czynności pielęgnacyjne, które są bardzo ważne dla, dla chorego oparzonego w celu ograniczenia tych zakażeń. Wprowadzono, wprowadzono na oddziale gotowe, sterylne zestawy do procedur. Mamy zestawy do założenia centralnego wkłucia, zestawy do założenia cewnika do dializ, do wenflonu, do linii tętniczej, do usuwania staplerów, zestawy do cewnikowania. Zastosowaliśmy od niedawna podajniki do niesterylnych rękawiczek, gdzie rękawiczki są wyciągane pojedynczo w tym celu, żeby zapobiec zakażeniu pozostałym rękawiczkom, które znajdują się w opakowaniu. Mamy systemy zamknięte do zbiórki stolca, systemy zamknięte do odsysania pacjenta. Wprowadziliśmy sterylne tunele do zabezpieczenia odprowadzeń centralnego wkłucia. Również zakładamy koreczki do zamkniętej infuzji. Centralne wkłucia posiadamy z powłoką antybakteryjną oraz stosujemy sterylne jednorazowe pakiety do zmiany opatrunków. To są zdjęcia tych właśnie wszystkich pakietów, które używamy jednorazowo. Po użyciu pakujemy i wyrzucamy do czerwonego worka.
Również stosujemy opatrunki srebrowe, które nam się sprawdziły na rany oparzeniowe. Do mycia pacjenta używamy oktynisanu, mydełka, okteniseptu, prontosanu, betadyny do przymoczek, do przemywania ran oparzeniowych. Jak również mamy gotowe pakiety do, do toalety pacjenta, rękawiczki, czepki do mycia głowy, szczoteczki do toalety jamy ustnej. Wszystko to używamy jednorazowo. Jak również wprowadzono szereg procedur w oddziale oparzeń, które stosujemy od, od paru lat, czyli systematycznie usuwamy kamień zgromadzącego się kamienia na, na bateriach, usuwam sitka, jeżeli ten kamień się gromadzi w dużych ilościach, w związku z tym zostają wykręcone, w tym przez to zapobiegamy osiadaniu kamienia i powstawaniu pseudomonasa aeruginosa. Wprowadziliśmy nadzór mikrobiologiczny wody. Woda jest badana raz na trzy miesiące. Prowadzimy stały nadzór mikrobiologiczny powietrza, prowadzimy wymaz z łóżek, z blatów, sprzętów medycznych, badam personelowi ręce, pobieramy wymazy, jest kontrola klimatyzacji, wymiana filtrów, mamy procedury sprzątania, mycia, dezynfekcji, fumigacja oraz prowadzenie monitoringu sprzątania oraz dezynfekcji łóżek. Kontrolę sprzątania prowadzimy przez flock markera, czyli to polega na tym, że ja zaznaczam sobie miejsca, to jest niewidzialnym takim pisaczkiem i za dzień bądź dwa sprawdzam latarką odpowiednią, jak zostały posprzątane sprzęty na oddziale. Jest to bardzo dobry nadzór, który dał dobre wyniki i, i w sprzątaniu, prawda? Bo sprzątanie i dezynfekcja to jest podstawa w oddziałach oparzeniowych. I teraz mamy taki slajd, który nam przedstawia analizę pięcioletnią naszych zakażeń klinicznych. Jak Państwo widzicie, mamy coraz więcej pacjentów i coraz mniej zakażeń szpitalnych, co jest ogromnym sukcesem dla naszego oddziału. Zmniejszyły nam się zakażenia układu krwionośnego poprzez właśnie zastosowanie wkłuć centralnych impregnowanych, poprzez zastosowanie koreczków antybakteryjnych, poprzez zastosowanie tuneli ochronnych na, na cewnik C V P, który, jak wiemy, pacjent jak ma oparzoną klatkę piersiową, trudno utrzymać centralne wkłucie takiej czystości. Te cewniki nam na to, te tunele pozwal-, pozwoliły nam na ochronę wkłucia centralnego. Zmniejszyły się nam również zakażenia układu oddech-, oddechowego bardzo poprzez wprowadzenie układów zamkniętych do odsysania pacjenta.
Jak również zmniejszyły się zakażenia miejsca operowanego, ale jak widzicie Państwo, w dwa tysiące dziewiętnastym roku wzrosły nam zakażenia inne. W tych zakażeniach są liczone zakażenia oparzeń, ran oparzeniowych. Przedtem to było inaczej liczone, także w tym momencie mamy zakażenie miejsca operowanego jedno, natomiast zwiększyły nam się zakażenia ran oparzeniowych, które przedtem były wliczane do zakażenia miejsca operowanego. Także zastosowanie tej profilaktyki dało nam bardzo dobre efekty w obniżaniu zakażeń szpitalnych, co wpłynęło również na pobyt pacjenta w szpitalu, czyli skrócenie czasu hospitalizacji naszego pacjenta i leczenie rozległych oparzeń, siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, takie mamy sukcesy w leczeniu. Te sukce-, te sukcesy oczywiście są i dla, przypisane dla lekarzy chirurgów, lekarzy anestezjologów, jak i również wynikają z dobrej pielęgnacji i świadomości personelu pielęgniarskiego. I wnioski, rany oparzeniowe wymagają szczególnej profilaktyki, ponieważ pacjenci mają obniżoną odporność, a przez to skracamy czas pobytu pacjenta w szpitalu, a przede wszystkim ratujemy życie. Dziękuję Państwu bardzo.